Cześć, siemano, z tej strony Witek K. Karasiak. I co, nagrywamy dziś nową serię. To jest mój pierwszy odcinek z tej serii, bo to jest mapa Górka. Górki lub górkę, jak to zwą, jak zwą. Tak, więc przejdę do przedstawienia gospodarstwa. I to tak, tu, tutaj jest mój dom, jestem sołtysem, jak widać. Tu, tutaj, to zaraz tu przejdziemy, tylko wam trochę pokażę tu po okolicy. Tutaj mamy, jak widać, pocztę, takie budynki. Tutaj mamy plac zabaw. Tutaj mamy bakery. Taki sklep z te. Z, piekarnia raczej to jest. Tutaj mamy taki domek. To jest straż. Wyjazd, bardzo fajne. I tu dalej nic nie ma. Tak. Tutaj wam pokażę, jak to wygląda, bo to później przejdziemy do oglądania. Tu mamy taki plac zabaw, mogę wam go teraz pokazać. Tak, tu, tu mamy takie opony, taka zagroda, tu mamy takie huśtawki, tu mamy wejście, a tu mamy taki kranik z wodą. Tutaj mamy zjeżdżalnię, ławeczka, piaskownica i tutaj dziewczyna z bobaskiem. Tutaj mamy do koszykówki. Bym piłkę musiała od remizy zabrać. A to później. I tak, no fajny ten plac zabaw jest. Więc tak. No co? No co dalej? Tutaj jest takie gospodarstwo. Tutaj mamy takie też jedno gospodarstwo. Tutaj, tutaj te. Tu mamy takie domy. Jak to, jak zawsze. Tutaj mamy też taki dom, przystanek autobusowy. Tutaj mamy też takie ala, nie wiem jak to nazwać. O, i tu mamy właśnie kościół. I to mi się tu podoba, że tu są śmietniki. Bo na innej mapie raz grałem i nie było śmietników. I to mi się właśnie podoba. Tutaj mamy takie polskie młyny, bardzo fajnie. Tutaj mamy takiego typka. Tu mamy takiego lizarda lub takiego Deutz-Fahra. Wygląda jak Deutz-Fahr, ale to nie jest Deutz-Fahr, tylko lizard, taką przyczepę dużą. No i co dalej? Tu mamy gospodarstwo, tam, tam mamy skubel. Do tego na szybko się przejdę. I tu chyba był tak, tu jest stacja wapna. Nie, tu nie jest stacja wapna, to jest takie gospodarstwo. Tu też takie gospodarstwo, a tu jest stacja wapnowania. Tu jest stacja wapnowania i skubi, tam też jest są. Dobra, więc tak, idziemy już prezentować gospodarstwo. Pola będą w następnym odcinku, y, będę pokazywał w sumie, a raczej, bo będę kosił na jednym polu chyba.
Jak nie pamiętam. Tak, lecimy. Jak będą jakieś odgłosy w tle, to bardzo przepraszam za to. Po prostu mam rodzinę, rodzeństwo i tyle. Dobra, lecimy. Tu są, tą drogą będziemy jeździć czasami na pola. I tak, idziemy prezentować gospodarstwo. Tutaj tak mamy. Waga, zły pies, a gospodarz jeszcze gorszy. <laughs> Bardzo fajne. Tak. Tutaj mamy zgrabiarkę, sadzarkę, tu jakąś wannę, tam też gospodarstwo. Tutaj mamy agrometa, kosiarkę, tutaj lżóweczkę i tu mamy rozsiewa do wapna, nawozu i tak dalej. Tu mamy mój ulubiony traktor, najmniejszy. Tutaj mamy warsztacik. I tu zaraz, tu da, zaraz tu przejdziemy. Tutaj mamy takiego, takiego oto Ursusa lub Zetora, Zetora. Więc tak. Jak widzicie, fajny. Mogę pana mam. Tutaj mamy do zaprawy nasion. Tutaj teczka z gnojem. Tutaj mamy łyżkę do obornika. Tu mamy widły do nawozu i tak dalej. A tu, a tu mamy te widły do belek. I tu oto takiego Zetora Turbo. Teraz taką te. I co? O, jeszcze zapomniałem o tym. Tu mamy taką beczkę Joskin do, do gnojowicy. A tu mamy taki rozrzutnik. Ładny. Krowy oczywiście są, mogę wam pokazać. Otwierajmy. Dobra. Tutaj widzicie dwie samice, dwóch byków. Dwa byki. I teraz idziemy tam. Idziemy. Otwieramy. Dobra. Pierwsze co wam się rzuciło to po, oto ten Zetor. Ładny jest. Tutaj mamy Sipmę, Isara, siewnik Isara. Tu mamy taki rozsiewacz, już nie pamiętam jak się nazywa. Tu opryskiwacz, tu mamy do buraków. Tu mamy przyczepy, nie autosanki. Tu mamy sadzarkę do ziemniaków i tu mamy bolko. Tak. Ten, ten, oto ten traktor jeździ włącznie z tym, z tym i czasami może z prasą. Ten malutki będzie jeździł z rozsiewaczem, opryskiwaczem i czasami może siewnikiem i z przyczepami i sadzarką, a tamten, ten duży, o ile nie pamiętam, to będzie jeździł z tym, z prasą I z grabiarką. Każdy traktor ma tu jakieś zastosowanie. A ten Zetor będzie jeździł z beczkowozem. Czasami może i ten będzie woził z beczkowozem i ten z rozrzutnikiem. Ten Zetor. A ten będzie jeździł do, włącznie do takich polowych, czyli do kopania broków lub ziemniaków. Więc co, dzwoni, a w sumie to w to następnym odcinku będziecie mieli, a teraz wam pokażę w sumie, e, a jeszcze zamknę uliczkę i pokażę wam właśnie, gdzie ja mam pola. Kupię sobie jakiś na szybko motor. Tak, kombajny różne. Czekajcie, coś tu mamy. Tu mamy koparki, o, taki C B lub rower. Kupimy sobie rower. Niech tak będzie już. Niech już tak będzie. Teraz tak. Bierzemy ten rower. Fajny, no? Fajny. Dobra, lecimy. Pokażę wam, gdzie mam pola. Trzeba światełka włączyć. Yy, wygląda, czy nic nie ma. Dobra. <clears throat> Pierwsze pole, które jest moje, to jest to pole. To jest to pole, które na jednej serii miałem łąkę, ale mi mnie wywaliło, więc na tej samej mapie, ale mnie wywaliło, więc wszystko mi zresetowało. Więc jedziemy na kolejne pola. Ciężko jest opanować czasami ten rower. Dobra, jedziemy. Jest chyba piąta, nie, ósma minuta, więc wam pokażę to szybko, bo już się tu kończy czas. Więc tak, w następnym odcinku pojedziemy, a w sumie wam nie będę zdradzał, tylko gdzieś pojedziemy po coś. I będą żniwa. Wam jeszcze pokażę. Wam jeszcze tu pokażę na szybko pola. No i co? Nie wiem, co wam jeszcze mówić. To chyba najważniejsze, co miałem pokazać, to pokazałam. I tak, to jest te pole tutaj, te. I na tym polu jutro, w tym dzisiejszym jeszcze odcinku będziemy dzisiaj tu jeszcze to kosili. Miał być dziś rano odcinek, ale mnie nie było w domu. Pojechaliśmy gdzieś, już sam nie pamiętam, bo już zapomniałem. Jechaliśmy do Poznania, do mojej cioci i babci. Tak, dobra, jedziemy już na, na gospo i pytać się, czy mam grać z chudami, czy bez. Bo tam dla mnie obojętnie, tylko jak wy byście chcieli. Dobra, więc... Dobra, jadymy.
Pojadę może polem, a w sumie nie będę jechał. Tu mam blisko, dobra, to da, dygnę przez sąsiada pole. Niech będzie miał mniej plonów. Oj, kurde. Się zahaczyłem o drzewo, karma wraca, pamiętajcie. Uff. Dobra, więc to wszystko.